Witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej. GKS Katowice pokonał Dolcan Ząbki 3-1. Najpierw o komentarz poproszę trenera gości, pana Roberta Podolińskiego. Panie trenerze.
Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim gratulacje dla trenera, bo moim zdaniem z przekroju spotkania wygrał zespół lepszy, który lepiej się dzisiaj prezentował i to zwycięstwo jest zasłużone. GKS to był do tej pory najlepiej grający zespół, z jakim spotkaliśmy się. I są tego dwie przyczyny. Pierwsza jest taka, że siła rażenia GKS-u i zdolność do wykańczania błędów przeciwnika jest niesamowita, bo to, jak ten zespół czyha na błędy, jak z tego korzysta, tylko kapelusz z głów. A druga rzecz jest taka, że ja jestem dumny ze swojego zespołu, może Państwa zaskoczę, ale jestem dumny z tego, że przyjechaliśmy tutaj z duszą na ramieniu, bez 7 piłkarzy i ci chłopcy, którzy dzisiaj się pokazali, byli w stanie, grając niezbyt mocny mecz, moim zdaniem byliśmy w stanie stąd wywieźć punkt. I za to chylę czoła przed moim zespołem i nie mogę się doczekać rewanżu, kiedy, mam nadzieję, będziemy w najmocniejszym zestawieniu, bo myślę, że jesteśmy w stanie stworzyć jeszcze lepsze piłkarskie widowisko, a takie dzisiaj chyba oglądaliśmy. Dziękuję.
Witam wszystkich. Dziękuję bardzo. Myślę, że rzeczywiście momentami zagraliśmy niezłe spotkanie, ale momentami były też, nazwijmy to, niedociągnięcia z naszej strony. Oczywiście zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że Dolcan jest osłabiony przed tym meczem, natomiast mimo to przestrzegałem zawodników przed lekceważeniem tego zespołu, bo naprawdę ta drużyna jest groźna pomimo osłabień. Tak jak trener Podoliński powiedział, rzeczywiście może w przekroju całego spotkania wygrała drużyna lepsza, ale kto wie, jak ten mecz by się ułożył, gdyby nie ta skuteczność i te w końcówce rzeczywiście kilka fajnych akcji, które udało się zakończyć bramkami. Oczywiście dla nas są to bardzo cenne punkty, cieszy wygrana z liderem u siebie. Myślę, że czas, abyśmy jakieś punkty przywozili z wyjazdów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zachęcam do zadawania pytań.
Maciej Lot, Gazeta Wyborcza. Mam pytanie do pana trenera Łoskala. Chciałem zapytać o Tomasza Wróbla, który był bohaterem tego meczu. Z jego transferem wiązano spore nadzieje w Katowicach, ale on do tej pory nie prezentował się szczególnie dobrze. Czy ten mecz ma szansę być dla niego przełomowy? Czy on już wraca do tej swojej wysokiej dyspozycji, którą znamy?
No, myślę, że Tomasz Wróbel jest zawodnikiem rozpoznawalnym w polskiej, nie tylko pierwszej lidze, ale i ekstraklasie. Czemu on nie był w najwyższej formie, to być może ta odpowiedź jest dosyć prosta. On ostatnie pół roku gdzieś tam Jakby stracił i każdy potrzebuje trochę czasu, aby odzyskać swoją dyspozycję. I myślę, że tak, rozmawialiśmy z nim wiele razy i było widać, że ta forma zwyżkuje. Fajnie, że dzisiaj w takim właśnie ważnym meczu dla nas jakby to się jeszcze bardziej przełożyło na wynik.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? W takim razie na zakończenie chciałbym dodać, że dzisiejsze spotkanie oglądało 3500 osób. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję.